Przejeżdżamy przez pierwszą granicę ze Słowacją.
Pierwsza noc w Chorwacji. Dzisiaj jesteśmy na kempingu Zagrzeb.
Camp Zagreb za cztery osoby, dwie dorosłe, dwójkę między dwanaście.
I to mocno. Tak, to jest Camp Horyzont.
I właśnie przed nami Primosten. Stare miasto.
Biegniemy generalnie fajnym deptaczkiem takim.
Upał jest po prostu przepotężny, dlatego siedzę sobie. Bo wczoraj weszliśmy do środka Starego Miasta i byliśmy tam na tym cmentarzu.
Jutro rano wyjeżdżamy do Omisia albo do...
O, a teraz pokażemy Wam nasz camping w Omišu.
I znowu deszcz. Dzisiaj żegnamy się z Omisiem.
Przejeżdżamy przez pierwszą granicę ze Słowacją. Dojeżdżamy do Bratysławy. Nareszcie się rozpogodziło. Całą drogę padał deszcz. A w Bratysławie powitało nas słoneczko. I przekraczamy granicę z, Czech- z Węgrami.
Pierwsza noc w Chorwacji. Dzisiaj jesteśmy na kempingu Zagrzeb i jest zabawa. Kemping w Zagrzebiu taki mały nad jeziorkiem. Nic specjalnego.
W kształcie koła, taki okrągły, dookoła stoją kampery w dwóch jakby takich okręgach. Tu jest knajpa, po środku łazienki, a ja idę biegać wokół właśnie tego małego mm, jeziorka. Jest przed ósmą. Jak widać wszyscy, znaczy wszyscy, dużo ludzi już stąd wyjeżdża, bo to jest taki kemping, jak sami tam reklamują się, po drodze. Po drodze do celu, czyli nad morze Chorwacji. Recepcja. No i tak to wygląda.
Wszystkie te parcele były zajęte, więc my spaliśmy w takim miejscu. Niedrogi kemping, bez wygód jakichś konkretnych. Camp Zagrzeb za cztery osoby, dwie dorosłe, dwójkę między dwanaście a osiemnaście lat dzieciaków. Jakieś tam opłaty dodatkowe zapłaciliśmy w sumie czterdzieści jeden euro osiemnaście centów.
Po pierwszej nocy w Chorwacji ruszyliśmy dalej w drogę, tym razem w stronę morza. Zostawiamy za sobą Zagrzeb i kierujemy się na wybrzeże Adriatyku. Już od pierwszych kilometrów trasa zaczyna zachwycać. Zmienia się krajobraz, pojawiają się góry, doliny, coraz więcej zieleni i światła. To jedna z tych dróg, gdzie chce się co chwilę zatrzymywać, żeby chłonąć widoki. Chorwacja ma ponad tysiąc kilometrów linii brzegowej i więcej niż tysiąc wysp, dlatego od lat przyciąga turystów z całej Europy. W sezonie letnim to prawdziwa mozaika języków, kultur i energii. Słychać tu niemiecki, włoski, francuski, polski, a mimo to wszystko płynie spokojnym śródziemnomorskim rytmem. Wybrzeże Adriatyku słynie z krystalicznie czystej wody, kameralnych zatok, małych portowych miasteczek i spektakularnych tras widokowych biegnących między górami a morzem. To idealne miejsce zarówno dla tych, którzy kochają aktywny wypoczynek, pływanie, nurkowanie, trekking, jak i dla tych, którzy szukają slow life, kawy z widokiem na port i długich, leniwych zachodów słońca. Dla nas ta podróż to nie tylko przemieszczanie się z punktu A do punktu B, ale prawdziwe zanurzenie się w przestrzeni, świetle i klimacie miejsca. Każdy zakręt odkrywa nową perspektywę, a droga sama w sobie staje się częścią przygody. I właśnie takie momenty kochamy najbardziej, kiedy nie trzeba się spieszyć, tylko pozwolić, żeby krajobraz prowadził nas dalej.
Camp Horizon, ten sam chyba.
Tak, dojechaliśmy, tak. To jest tu Camp Horizon.
Promenada z kempingu Horizont do Primosten. Mamy około cztery, cztery i pół kilometra. Co chwila plaże, co chwila jakieś kempingi. Jest pięknie. Po prostu jest niesamowicie pięknie tutaj. Bardzo dobrą miejscówkę żeśmy wybrali. To dzięki Marcinowi, który nam, od którego kupiliśmy kampera, to znaczy kampera, multivana naszego, którym tutaj właśnie przyjechaliśmy. Teraz idziemy do Primosten. cztery i pół kilometra, za nami jakieś dwa, czyli jeszcze połowa drogi. Świetnie tutaj jest. Zostajemy tutaj na dwie noce, na dwie doby, a później w stronę Makarskiej jedziemy.
Pryska. I to mocno. No tutaj są schodki, żeby zejść po prostu. No bardzo ładnie.
Tam w oddali w ogóle jak ładnie. I właśnie przed nami Primosten. Doszliśmy. cztery i pół kilometra niecałe. Po drodze mogliśmy się wykąpać na różnych fajnych plażach. Ale to jest świetnie. Tam jest stare miasto na półwyspie. A dookoła fajne plaże. Stare miasto Primosten. To co, zaczynamy od prawej strony i pójdziemy kółko zrobimy i wyjdziemy z tamtej strony, nie? Pięknie tu. Nie mogę się nadziwić.
Dobry wieczór.
Med. A nie chcesz medu?
Nie.
Nie. Słodkiego medu nie chcesz?
A zobacz, jakie ciekawe rozwiązanie na y, oliwę w stoliku. A tutaj nawet woda. A, fajnie. Super. W ogóle to fajnie jest. Bardzo fajne miejsce.
Bardzo fajne miejsce. A teraz idziemy do mariny. Przeszliśmy w sumie dookoła tego miasteczka.
Primosten to jedno z tych miejsc w Chorwacji, które od pierwszego spojrzenia robi ogromne wrażenie. Małe miasteczko położone jest na półwyspie, który jeszcze kiedyś był wyspą, połączone z lądem wąską groblą. Dzięki temu starówka wygląda jak z pocztówki. Kamienne domy wspinające się po wzgórzu, wąskie uliczki, małe knajpki i kościół świętego Jerzego na samym szczycie, z którego rozciąga się spektakularny widok na Adriatyk i okoliczne wyspy. To miejsce słynie z krystalicznie czystej wody, jasnych kamiennych plaż i niesamowitych zachodów słońca. Woda ma tu intensywnie turkusowy kolor, a przejrzystość zachęca do pływania i snorklingu. Primosten jest też bardzo popularnym wśród turystów, ale wciąż zachowuje swój dalmatyński, spokojny charakter, szczególnie poza ścisłym sezonem. To nasza druga noc w Chorwacji i pierwsza nad morzem. Zachód słońca domyka ten dzień idealnie.
Biegniemy promenadą z Camp Horizont do Primosten. Wczoraj się kąpaliśmy pierwszy raz w Adriatyku, a drugi raz, jak wróciliśmy z Primosten do nas na kemping, no już na naszej skalistej plaży. Zejście po drabince i od razu do wody na głębokość, nie wiem, trzy cztery metry. Czysta woda, super. I słona.
Biegniemy generalnie fajnym deptaczkiem, takim promenadą.
Promenada, która była do, otwarta dla ludzi w zeszłym roku, więc świeża sprawa.
Roku.
I biegnie sobie tutaj stąd do Primosten.
Nawet dalej, no bo ona cały czas biegnie wzdłuż tej linii brzegowej.
<clears throat> No i dobiegłem do Primosten. Biegłem wzdłuż plaży, cały czas tym deptakiem. Jestem na pierwszym półwyspie takim, bo Primosten jest na takim półwyspie, pół, pół, półwyspie małym, okrągłym, a ta plaża, na której teraz jestem, też jest takim półwyspem okrągłym. No i właśnie przebiegłem dookoła. I teraz przed nami Primosten. Piękna turkusowa woda, zajebista.
To lubię. To właśnie lubię. Tam gdzie widać ten kościółek, to jest cmentarz. Świetna miejscówka. Wczoraj byliśmy tutaj, w środku. A dzisiaj próbujemy tutaj dookoła tego Primosten starego miasta. Nie wiem nawet, która jest godzina, ale myślę, że koło ósmej, pół do dziewiątej. Jakoś tak. No pięknie tutaj jest. Pięknie. Jak na razie Chorwacja bardzo na plus. Bardzo na plus. Nie dziwię się, że tak dużo ludzi tutaj jeździ. Z tej perspektywy tak Primosten wygląda.
Primosten znajduje się na malowniczym półwyspie, który kiedyś był prawdziwą wyspą. Połączono go z lądem wąskim przesmykiem, dzięki czemu miasteczko otoczone jest wodą z trzech stron.
Primosten o godzinie dwunastej trzydzieści albo trzynastej, jakoś tak. Końcówka czerwca, dwudziesty trzeci dokładnie dzisiaj jest. Nie, dwudziesty czwarty. Poniedziałek. dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci to była niedziela, tak, dzisiaj jest dwudziesty czwarty czerwiec. Upał jest po prostu przepotężny. Dlatego siedzę sobie w cieniu. A tu Wiola. Jutro rano wyjeżdżamy do Omisia albo do Breli.
No właśnie, trzeba zobaczyć, co my pójdziemy, gdzie wyjedziemy.
Tutaj ostatni wieczór, widok jest genialny. W Chorwacji te kempingi są takie piętrowe. Tak, żeby wszyscy mieli fajny widok na wodę.
Żegnamy się z Primosten, z jego spokojem, światłem i widokami, które zostaną w pamięci na długo. Przed nami kolejny etap podróży. Kierunek Omiš. Jedziemy wzdłuż wybrzeża, gdzie każdy kilometr odkrywa nowe perspektywy Adriatyku, a droga sama w sobie staje się częścią przygody.
Ale tu są skały, nie?
No, trochę góry.
To coś dla siebie, bo tu lubisz wspinaczkę uprawiać. Kupiłaś te buty sobie do wspinaczki i talku wzięłaś trochę?
Tak, tak.
A to będziesz dzisiaj sobie tam trałować. <laughs>
Dzisiaj nie ma pogody na plażing, to pójdę sobie w góry.
Ta, na skałę.
Na trekking.
Nie traki, tylko na skałki.
Na skałki, no to na skałki.
Już będziesz na skałkach chodzić. Co?
Chodzić chyba, wspinać.
No wspinaj się, wspinaj się, wspinaj.
Gdzieś pogoda niestety nam się troszkę zepsuła. Ale tak też jest fajnie.
Dobrze, że jest ciepło.
No. Już jedziemy do tego kampingu, on jest właśnie tutaj tak tuż przy górach. O, a teraz pokażemy Wam nasz Camping w Omišu. Nazywa się Lisin, Lisicina. Lisicina. Jest fajnie położone, bo tutaj między górami. Tu góra, tu z drugiej strony góra. Tu mamy restaurację. O, tam jest taki most łączący te dwie góry. No, no a my jesteśmy tu. I tu mam taką parcelkę. Tu zaraz rozłożymy sobie stoliczek. Zjemy śniadanie.
Wchodzimy w alejki starego miasteczka Omiš. Wąskie uliczki, tak aby zacieniały miejsce dla pieszych.
Hello River Tour Canyon.
No, thanks.
Hello River Tour, boat trip.
Tak sobie ludzie tutaj mieszkają na Starym Mieście, a tam widać jakiś zamek, po którym też ludzie się wspinali. Fajnie tak wśród skał to wygląda.
Wchodzimy do tego? Na samą górę za pięć euro, czy wolimy płynąć?
Ale chyba nie, nie płaci się pięć euro, jak się wejdzie. Powinno być więcej.
Co powinno być?
Wydaje, że na górze, żeby zwiedzić zamek, jest pięć euro.
No tak, tak.
Omiš ma bardzo ciekawą piracką historię. W średniowieczu tutejsi piraci napadali na statki handlowe, a potem uciekali w góry wzdłuż rzeki Cetiny, gdzie wąskie przełomy i skalne ściany dawały im naturalną kryjówkę. Właśnie tutaj rzeka Cetina wpada do Adriatyku, tworząc malowniczy wąwóz. Dziś to jedno z najpiękniejszych miejsc w Chorwacji na rafting, kajaki, zipline i aktywną przygodę w otoczeniu dzikiej natury. Nad miastem górują dwie historyczne fortece: Mirabella z trzynastego wieku i Stari Grad z piętnastego wieku, z których rozciągają się widokowe panoramy okolicy.
To jakiś świetny dach. Normalnie dach z kamienia.
Idzie gwiazda, uwaga, z Hollywood. I znowu deszcz. Nieciekawa ta pogoda dziś. Jesteśmy cały czas w Omišu. Idziemy wzdłuż portu. Tam na ten cypel, na sam koniec. A dookoła góry. Świetnie to wygląda. Tutaj jest zawsze woda spokojna, moim zdaniem, bo są trzy wyspy. Ta pierwsza jest Brać, dalej jest Hvar, a dalej jeszcze jest Korčula.
A, czyli jest. A, czyli to jest Brać, czyli wyspa, miałeś rację.
No tutaj zobacz, my jesteśmy tu, ale to masz taką jedną wyspę, drugą wyspę i trzecią wyspę.
Mhm.
To tutaj jest jak w zatoce.
Mówię. Tam jest po prostu kolejna wyspa za tą wyspą.
Wielka. To są kole, to są wielkie wyspy. Dzisiaj już jest środa, czyli połowa naszej wyprawy do Chorwacji. Dzisiaj żegnamy się z Omisiem i jedziemy dzisiaj, jak wrócę z biegania, do Krwawicy przed Makarską, gdzieś tam te okolice. I to będzie nas, nasz ostatni przystanek. No, po, po drodze ewentualnie Brele sobie zobaczymy. A tam w tej Krwawicy trzy noce, trzy doby. No i co, w sobotę powrót do domu. Po drodze pewnie gdzieś na Węgrzech się przenocujemy. Wczoraj taka pogoda była właśnie jak dzisiaj. Przy czym często od rana padało. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że po południu zrobi się ładna pogoda i, i znów będzie słońce.
Ładny ten Omiš, zwłaszcza ta stara miejsce, starówka tutaj. Bardzo fajnie to wygląda.
Na dziś kończymy naszą podróż, ale to jeszcze nie koniec przygód. My ruszamy już w stronę Makarskiej, a to, co tam zobaczyliśmy i dwie przepiękne wyspy, które odwiedziliśmy po drodze, pokażemy Wam w kolejnym vlogu. Jeśli podobała Ci się ta podróż, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, które miejsce najbardziej Cię zachwyciło. Bardzo nam to pomaga docierać do nowych widzów. No i oczywiście zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić następnego odcinka. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia już w kolejnym vlogu.